Cześć, w dzisiejszym odcinku odwiedzimy Londyn i spróbujemy odpowiedzieć na pytanie, czy w tym mieście da się zjeść tanio. Gdzie szukać restauracji, jak wygląda polska restauracja w Londynie, jakie atrakcje warto zobaczyć w jeden dzień? Odpowiedź oczywiście w dzisiejszym odcinku. Zaczynamy! Dzień dobry moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku u nas na kanale. Tym razem jesteśmy w Londynie.
Tak, przylecieliśmy wczoraj, to będzie taki city break, ponieważ my przylecieliśmy wczoraj o godzinie 20, a wylatujemy w niedzielę, wczoraj, czyli w piątek, a wylatujemy w niedzielę o godzinie 19, więc będziemy tutaj tylko dwie doby i te doby spędzimy na jedzeniu, tak naprawdę.
Dokładnie, nie braliśmy żadnego wolnego, więc to jest typowy taki wypad na weekend. Też dla was, jakbyście chcieli sobie właśnie gdzieś wyskoczyć, niekoniecznie sobotę i niedzielę spędzać w Polsce, tylko właśnie wsiąść wieczorem w samolot w piątek po pracy i wrócić sobie w niedzielę. No jesteśmy dzisiaj głównie nastawieni na jedzenie. Za oknem mamy typową angielską pogodę, czyli pada.
Oczywiście widzicie też przebitki z samego lotu, ile nas kosztował, jeśli chodzi o transfer, również widzicie przebitki. Tam niestety z London Luton trzeba wziąć najpierw autobus, potem wsiadasz w pociąg, a potem jeszcze teoretycznie w autobus. My olaliśmy ten ostatni autobus i przeszliśmy się po prostu, żeby zobaczyć to miasto nocą, bo nie padało. No i co? I zaczynamy tak naprawdę.
No i co? Tak, jesteśmy w hotelu, widzicie też przebitki z tego pokoju. Jesteśmy w Hiltonie, z tego względu, że ostatnio jak byliśmy i wynajmowaliśmy Airbnb, no to mieliśmy słabe te doświadczenia, że było zimno, była pleśń i stwierdziliśmy, że nie chce nam się znowu ogarniać tych kwestii zameldowań i tego wszystkiego, tylko po prostu dla wygody wzięliśmy hotel tym razem. Nie jest to tania opcja, ale co ciekawe, jak sobie sprawdzaliśmy, jakie są opcje wynajmu tutaj jakiegoś mieszkanka czy pokoju, to ceny zawsze oscylują koło 2000, 1500 zł. Słuchajcie, nie przedłużamy i ciśniemy na miasto.
Witaj. Jesteśmy w pierwszym miejscu. Boże, dlaczego się z wami witam? Już się z wami witam. Jesteśmy w pierwszym miejscu, słuchajcie, nazywa się Wok to Walk, czyli idź do woka. I ma 4,3 oraz 1700 opinii. Dlaczego wybraliśmy to miejsce? Ponieważ jest to kuchnia azjatycka, jest to tania restauracja w miarę. Ogólnie za to danie, które tutaj mamy, zapłaciliśmy 12,90 i jest to blisko Chinatown. No i są dobre opinie tutaj, więc próbujemy, nie ma co więcej gadać. Można sobie fajnie, bo można sobie skomponować taki posiłek samemu, czyli jeżeli jesteście na przykład wybredni i nie lubicie wszystkiego, to tutaj macie możliwość wybrania sobie rodzaju makaronu czy ryżu, do tego rodzaju mięsa, jakieś dodatki, sos, wszystko możecie zrobić sami albo wybrać gotowe kompozycje, które oni mają tutaj w sprzedaży. Co my wybraliśmy? My wybraliśmy sobie rodzaj makaronu jajeczny, do tego wzięliśmy sobie kurczaka, wzięliśmy sobie pędy bambusa oraz wzięliśmy czerwoną cebulę i orzeszki. Powiem wam szczerze, że orzeszków ja tutaj w ogóle nie czuję. A, no i sos. Jak mogłam zapomnieć o sosie? Bo możecie sobie również sami wybrać sos i my wybraliśmy Bangkok, czyli zielone, nie, to było żółte curry z kokosem. Czuć ewidentnie właśnie ten taki troszkę kokosu, jest taki bardziej słodki ten sosik, ale powiem wam szczerze, że trochę brakuje mi soli.
Wszystko jest dobre, wszystko jest świeże, no bo zresztą jak widzicie, oni na pewno rano przygotowują tutaj wszystko i wystawiają do tych lodówek, które właśnie widzicie na przebitce, ale trochę za mało soli dla mnie. Na pewno ogromną zaletą jest to, że to jest duża porcja, tylko że też nie jest aż tak turbo tania, jak się spodziewałam. Smaczny, ale dla mnie takie 5 na 10.
Mi to smakuje chyba lepiej niż Klaudii, bo ja bym dał tak 6,5 na 10, bo nie jest to jakieś turbo perfekcyjne, ale mi smakuje. Fajnie, jak te wszystkie składniki się nabierze właśnie na widelec i się skonsumuje, no to wtedy to nabiera tego takiego fajnego smaku. Fajne, bo to ma taki sznyt azjatycki właśnie w zależności od tych sosów, jaki sobie wybierzecie. I ja mam tak z tym daniem, że pewnie bym tu wrócił, żeby spróbować innych sosów i innych wariacji na ten temat. I to mi się podoba. No fajna jest ta cebula, te składniki są faktycznie świeże. Dobry jest ten makaron jajeczny, on mi bardzo smakuje. Sos jest super, ten Bangkok, on się tutaj nazywa. I ja na przykład mam teraz tak, że no dojemy sobie tą porcję, ale pewnie bym z chęcią, gdybyśmy nie mieli innych miejsc, to bym sobie domówił takiego boksika, taki kartonik, wiecie, z jedzeniem, z czymś innym. Na przykład wybrałbym wieprzowinę, może sałatę jakąś, do tego jakieś tam, może nie orzeszki, tylko jakiś inny dodatek. Może nie wziąłbym tej cebuli, bo ona mi tak średnio tutaj podjechała. Dla mnie spoko. Jemy to danie i stwierdziliśmy, że dopowiemy wam historię tego mięsa, bo bardzo nam smakuje, z tego względu, że jest ono bardzo delikatne, fajnie jest na tym woku tutaj wysmażone i rozpływa się w ustach. Nie jest twarde, jakieś gumowate, tylko właśnie fajne jest to mięso. Także kurczak wypadł super, naszym zdaniem. Także wszystko zależy od kompozycji, tak jak mówiliśmy. Także mięso jest topem. Chcesz coś powiedzieć jeszcze?
Tak, że zostawiłam tam mój widelec i on tak pięknie, <laughs> pięknie stoi cały czas.
Aha, <laughs> pięknie na środku. Pięknie stoi. Nie, no mięso jest naprawdę fajne. Ten kurczak jest miękki, rozpływa się w ustach, fajnie jest wysmażony. To wypadło ekstra. Wybieramy, słuchajcie, po jednym daniu i nie jemy za dużo, bo będzie dużo tych miejsc i nie chcemy się tutaj przejadać, więc idziemy od razu do kolejnej miejscówki, bo jest dosłownie oddalona 3 minuty stąd i zobaczymy. Dlatego tu trochę chcieliśmy się wytłumaczyć, dlaczego nie wzięliśmy tutaj w tym woku dwóch dań, tylko jeden. Więc będziemy tak robić dzisiaj, żeby po prostu więcej pokazać tych miejsc i różnorodności tych dań, a nie skupiać się tylko i wyłącznie na jakimś tam jednym miejscu, nie?
Tak. I jeszcze chciałam tylko powiedzieć, że skoro jesteśmy przy Chinatown, to kolejna miejscówka też będzie z kuchnią azjatycką, także idziemy.
O, fajnie. Jesteśmy w kolejnej miejscówce i powiemy wam, że nie spodziewaliśmy się, że będą tutaj takie kolejki. Jest to Bun House i są to takie pampuszki, nie wiem jak to nazwać, takie kulki, które mają różne nadzienie. I co ciekawe, można sobie zamówić jedną taką kulkę, 3,80 funta. Widzicie oczywiście menu na ekranie. Albo możecie zamówić zestaw trzech. I tak zrobiliśmy. Taki zestaw trzech kosztuje 11 funtów. Można tu płacić, słuchajcie, tylko i wyłącznie kartą, więc miejcie to na uwadze, jak przyjdziecie. Gotówka w ogóle nie wchodzi w grę. Ciekawe, czy zostało to po prostu w związku z tym, co się wydarzyło na świecie, czy bardziej po prostu tak jest. Ale to taka ciekawostka, żebyście wiedzieli, że trzeba płacić tutaj kartą.
No i co, czekamy, zamówiliśmy sobie opcję wege, żeby wam pokazać, słodką i wersję z wieprzowiną, ale to dlatego, że pani nam doradziła tą wieprzowinę, bo jest słodsza od wołowiny. Wołowina jest bardziej solona, a świnka jest po prostu taka bardziej słodkawa. Czekamy, zobaczymy, będziemy wam pokazywać zaraz, jak to smakuje. Super, w ogóle nie spodziewaliśmy się, że to będzie takie kolejki i ludzie stoją, słuchajcie, na zewnątrz i biorą na wynos to, więc musi być dobre.
No. Pani nam powiedziała, który jest który, ale obróciliśmy to, więc nie mam bladego pojęcia, który wezmę. Też fajny element ogólnie tego jedzenia, że będzie niespodzianka, na co tam trafimy.
A będzie niespodzianka.
Dobra, biorę pierwszego pampucha. Jakie one są sprężyste w ogóle.
Jak pyza na parze.
Tak, jak pyza na parze, no. Tutaj macie papierek, więc musicie go ściągnąć, więc rozerwijmy go, bo my oczywiście się dzielimy. Przecież jak żeby inaczej. To jest wegetariański, ale jakie one są sprężyste, po prostu, ale pachnie grzybkami. Tutaj mamy miks grzybów w pampuchu tak naprawdę, czyli w tej pyzie. Próbujemy. Ale sos sojowy wleciał pięknie. Ja pamiętam, dlaczego ja to lubię, bo to jest słodziutkie. I to ciastko, ta pyza jest słodka, a środek jest wytrawny, bo jest taki bardzo aromatyczny przez sól, przez ten sos sojowy. Grzyby też oddają swój smak oczywiście. Do tego widzimy tutaj jakąś marchewkę. Jeszcze pokażę wam tutaj. Jest też cebulka. Słuchajcie, cebula jest dobra do wszystkiego, także no cebula musi być, też dodaje swojej słodkości. No naprawdę bardzo fajna opcja. Jestem ciekawa, jak wypadnie reszta i co powie Michał. 8.
8 na 10? Uuu, to wysoko.
Dobra.
Jakie to jest dobre. Słodki jest ten... To ciasto. Nie wiem, jak to nazwać. To jest taka... Kurczę, to nawet nie, to nie smakuje jak pyza. To smakuje jak środek bułeczki, coś takiego.
No, dobre porównanie, no.
Trochę, nie? Taki środek bułki właśnie z takim nadzieniem warzywnym. Pyszne, ale albo tak trafiliśmy, albo dominują tutaj te pieczarki. One są tak mocno, to jest pieczarkowe. Faktycznie jest marchewka, ale ona jest niewyczuwalna. Te grzyby są wyczuwalne. Pyszne to jest. Takie słodkie. Śmieszny ten napis jest. Ale wygląda to bardzo ciekawie, przyznacie.
Ej, super, że wykorzystaliśmy pałeczki, nie?
Tak, super, super. W ogóle chciałem powiedzieć, cytując mistrza, fiu, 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 fiu. Próbujemy następne. I opcja, zobaczymy, jaka będzie niespodzianka. Bierzemy sobie. O, i trafiliśmy na opcję mięsną, słuchajcie, więc mamy tutaj wieprzowinę. Wygląda to tak. Nie jest to duże, słuchajcie, bo jakbyście sobie położyli na dłoni, to słuchajcie, to jest takiej wielkości, mniej więcej, pół ręki mojej. Ja nie mam za dużych dłoni.
Więc jest to takie małe, można powiedzieć, nie? Można śmiało zamówić sobie więcej. Dobra, próbujemy tej opcji mięsnej z wieprzowiną. Pierwszy raz mam chyba problem, żeby porównać wam to do czegoś. Do czego to przyrównać? Ja się nie spotkałem z takim smakiem sosu. On jest słodki. W ogóle nie czuję tak za bardzo mięsa tutaj, tylko ten sos jest tak bardzo intensywny, że on po prostu jakby przykrywa wszystko smakowo. Tutaj po prostu jest ten sos przede wszystkim czuć i dopiero później resztę. No bardzo dobre, no lepsze od tej opcji wege. No top, dla mnie 10 na 10, nie? No co to jest? Co to jest, Klaudia? <laughs> Widzicie jej minę? Jest bardzo cudowne. Wiem to samo, nie?
Nie wiem, ale wiem, że jest lepszy od wege. Zdecydowanie. Co to jest? Nie umiem tego opisać, ale jest dobre. Jest naprawdę bardzo dobre. I w ogóle śmiesznie, bo te kawałki tej wieprzowiny są takie troszkę chrupiące, albo ja tak trafiłam, że one są tak fajnie przypieczone. No tak, 9 na 10, bo mam ogromne oczekiwania związane z tą ostatnią bułeczką.
Nadzieję.
Dobra. Słuchajcie, musicie tutaj przyjść i powiedzieć nam, co to jest za smak.
Tak, my nie potrafimy go opisać.
Nie, nie wiem. Genialne. No dobra. O mój Boże.
<laughs>
Ostatnia rzecz, jakiej się spodziewałam, no to, że aż tak wypłynie. O wow. Jakie to jest słodkie. O mój Boże.
Czyli jest to opcja słodka.
Tak, ale grubo. Nie no, muszę to zrobić. Czekajcie. Jaka piękna bułeczka. O mój Boże, czy wy widzicie, jak ten żółty kolor się świeci od tłuszczyku? O matko, ja już wam mówię, co to jest. To jest słone jajko z kokosem i marchewką. Pierwszy raz widzę coś takiego. Niesamowite. W ogóle ja to potrzymam jak takie łódeczki, żebyśmy mogli spróbować. O wow. To smakuje jak trochę kogiel-mogiel. Można to przyrównać, ale jest bardzo kremowe, bardzo maślane i czasami, pierwsze miałam takie skojarzenie, że czasami jak mama robi ciasto, to się wylizywało tą masę, która jeszcze nie była upieczona. Można to troszeczkę do tego przyrównać. Przez to, że mamy tą bułkę i to jajko. Czuję troszeczkę marchewki, kokos w ogóle zniknął, ale słodycz i jeszcze raz słodycz. Boże, jak dobrze, że my to trafiliśmy na nią na sam koniec i nie zjedliśmy jej na początku, bo to jest dycha. To jest dycha jak nic. Trzymam Michałowi łódeczkę, żeby nie wylało się, żeby mógł zjeść.
Jezu, to jest raj. To jest wybitne. To nie jest dobre, tylko to jest wybitne. Czuć tego kokosa. No i to jajko. I to jest taka właśnie masa. Fajnie to przyrównałaś do takiej masy tortowej, takiej ciasta, jakiejś kremówki. To smakuje jak nadzienie do kremówek. Coś takiego, nie?
Aha.
W tym cieście. To jest przepyszne, słuchajcie. To jest tak dobre. Boże. To jest... No, słuchajcie, muszę to powiedzieć, wypikamy. To jest...
To jest naprawdę, to jest zajebiste. Boże, to wyląduje w ogóle na jakimś topie topów dań w ogóle, które jadłem w życiu. Naprawdę. Boże, mogę cię przytulić. <laughs> Widzicie cenę? 11 funtów. Trzy takie pampuszki kosztują. Kurde, ten słodki to bym jeszcze zjadł, a mamy tyle jedzenia przed sobą. Ach. Ostatecznie 12,39 wyszło, dlatego że doliczałem sobie serwis, funt 38. To taka ciekawostka. A my, słuchajcie, idziemy do trzeciej miejscówki, ale zanim to zrobimy, idziemy sobie w okolice Big Bena, no i tam idziemy.
It is a nightmare. It is a scandal.
Idziemy właśnie w stronę Pałacu Buckingham i tak mówię do Klaudii, mówię, ej, zrobiliśmy sobie tutaj selfie, jak byliśmy takie młodziaki tutaj w tym parku.
<laughs> Może pokażemy to selfie.
Możemy wam pokazać to zdjęcie.
<laughs>
Napiszcie, <laughs> co sądzicie, mam takie, no młodziaki, nie? Dzieciaki, straszne dzieciaki. I tak mamy też w ogóle z tym Londynem, że my bardzo dużo widzieliśmy tego Londynu, bo byliśmy tutaj, czy ponad 10 lat temu dokładnie, no nie pamiętam, 12, może 13, no nie wiem. I też tak mamy, że kurczę, nastawiamy się, jesteśmy tylko 2 dni, więc mocno nastawiliśmy się na te restauracje i na te jedzenia, tym bardziej, że wydaje nam się, że dla większości osób Londyn nie jest jakiś taki, wiecie, taką destynacją może wyjątkową, bo czy, nie wiem jak to nazwać. Napiszcie w komentarzach, bo jeśli bylibyście zainteresowani takim przewodnikiem tutaj po Londynie, co zobaczyć i żeby było troszkę więcej podróżniczo, więcej atrakcji, to dajcie znać w komentarzu, bo może przyjedziemy jeszcze na jakiś weekend i nagramy wtedy dla was taki stricte przewodnik tylko i wyłącznie po atrakcjach.
Atrakcji.
Oczywiście papu też nie zabraknie w tym, no po prostu dajcie znać, bo no śmiesznie, fajnie, nie? Kurczę, wspomnienia.
Tak. Ja nic nie pamiętam z tego, ja w ogóle mam słabą pamięć, więc...
Słuchajcie, jesteśmy przy Tesco i niby nie jest to nic nadzwyczajnego, ale to jest ciekawe. Kiedyś to było najmniejsze Tesco świata, ja taką historię słyszałem. Teraz jest, widzieliśmy, że jest jeszcze mniejsze gdzieś, ale głównie chodzi o...
Tak. Tak, na Węgrzech.
Tak, ale głównie chodzi o to, że tutaj jak się wchodzi, to nie możecie się cofnąć. Jest wąska uliczka i trzeba wejść.
I iść pomiędzy regałami i musisz chwytać szybko, bo się nie cofniesz.
Tak. Jeszcze... Ja. No.
Moi drodzy, jesteśmy w kolejnej restauracji, która nazywa się Mamuśka. Jest to polska restauracja tutaj w Londynie. Spodziewałam się małej knajpki, a to jest ogromny loft, pełno stolików. Widziałam, że panie lepiły pierogi tam ręcznie, a właśnie na te pierogi tutaj przyszliśmy. Do tego zamówiliśmy sałatkę jarzynową, barszcz z krokietem, ale jesteśmy bardzo ciekawi. Oceny są wysokie, wiecie, polska kuchnia jest bardzo smaczna, także czekamy na dania, próbujemy.
Moi drodzy, wjechało pierwsze danie, krokiet i barszcz czerwony. Tak wygląda, słuchajcie.
Ja wam pokażę tego krokieta. Tu się trochę światło zmienia i mamy różne kolory. Raz jest zielono, raz jest fioletowo, raz jest niebiesko. I możecie mieć takie złudne wrażenie na filmie, ale po prostu widzicie, sufit jest kolorowy i tutaj próbujemy. Dobry. Wiesz, co jest fajne? I wiecie, co jest fajne? Czuć, że to jest świeże. Czuć, że jest zrobione faktycznie tutaj i nie jest jakieś mrożone, bo czuję, że ta konsystencja, to mięso nie jest jeszcze takie zbite, bo widać, czuć, że po prostu jeszcze nie było wyrabiane niedawno. O, panierka jest gruba. Ja się, nie wiem, zresztą nie znam jakoś super na krokietach. Nie wiem, czy powinna być aż tak gruba. Mi by smakowała chyba cieńsza. Ale mięso jest dobre, mięso jest w porządku. Spróbujemy sobie tego barszczu. Czy on jest dobry? Jest taki... Tu jest dziwne światło strasznie, ale ten barszcz jest czerwony? On jest czerwony?
No jest czerwony, ale trochę taki, wydaje się wodnisty.
Bladziutki się wydaje troszkę.
No.
Nic tu nie ma w środku. Jest sam barszczyk, po prostu czerwony. A barszczyk to chyba z kartonika, co? <laughs> Chyba tak. No, taki średni. Na mnie takie 4 na 10, także słabo, słabo, słabo. Zobaczymy jak reszta.
Fajna łyżka, <laughs> bo jest taka ciężka. Ale słuchajcie, barszczyk, mi się wydaje, że on nie jest z tego, nie jest z kartoniku, ale jest bardzo lekki. Jeżeli lubicie wyraziste barszcze i czuć tego buraka, żeby było, to nie, to dla mnie to no taki bardzo, bardzo delikatny, bardzo delikatny. Ale próbuję tego krokieta. Faktycznie wygląda trochę jak taka masa mięsna w tym krokiecie i mi się nie wydaje gruba ta panierka, ale już dziabam, próbuję. To mięso jest, jakbym powiedziała wam, że jeżeli są dobrze zrobione pierogi z mięsem i tam jest ten farsz w środku, to ten farsz też jest tutaj. Bardzo dobry, bardzo smaczny farsz. I dla mnie panierka jest spoko, ja lubię dużo panierki, więc to zależy jak to lubi. Ale słuchajcie, ja sobie pozwolę jeszcze tego tutaj kolegę zamoczyć pięknie w tym barszczu. Krokiet dla mnie 8 na 10, barszczyk nawet trójkę bym dała. Ale no smacznie, smacznie jest. Przede wszystkim dla krokieta warto zamówić ten zestaw.
Wjeżdża, słuchajcie, sałatka jarzynowa. Lekko podpieczone z jednej strony. No, chleb to ja uwielbiam, wiecie, więc tu plusik. No, sałatka wygląda tak. Mamy tutaj, słuchajcie, widać ziemniaki, mamy marchewkę, mamy groszek. Czy z sałatką jarzynową jest tak, że każdy dodaje coś innego?
Tak, to jest w ogóle bardzo kontrowersyjne danie.
Właśnie, więc słuchajcie, piszcie, jak wy robicie sałatkę jarzynową, bo w każdym domu jest inaczej.
No.
Bardzo dobra jest. Wydaje mi się, że niektórzy dodają jabłko. Chyba jest tutaj jabłko, bo jest lekko wyczuwalne. Jest to sałatka jarzynowa. Bardzo dobra. W sumie nie wiem, co mógłbym powiedzieć więcej o tym daniu. Ona mi smakuje. Podaję Klaudii po prostu jej część. Chleb. Chlebek. Super.
Ja jedyne, co mogę już na wstępie powiedzieć, jeszcze nie próbowałam. To sałatka jarzynowa, żeby była dobra, to musi być zrobiona ze składników nie z puchy, moim zdaniem. No chyba że kukurydza, to jest jedyne akceptowalne dla mnie z puchy, a cała reszta powinna być ugotowana, więc zobaczymy. No i tutaj jest kwestia majonezu. Widzę, że jest pieprz, widzę dużo marchewki, bardzo dużo marchewki i bardzo dużo ziemniaka. Tak jak Michał wspomniał, każdy robi inaczej. Nie dziwię się, że miałeś problem z tym, żeby coś więcej powiedzieć, bo ona jest po prostu bardzo smaczna.
Bardzo dobra. Nie są rozgotowane te warzywa, ale też nie są turbo chrupkie, żeby była jasność. Ogórek kiszony jest bardzo dobrze wyczuwalny tutaj. Sałatka super. Nawet lepsza od krokieta moim zdaniem.
Super. No tak.
Bardzo mi smakuje. Tutaj to, czy te pierogi są robione ręcznie, nie możemy kwestionować, bo sami widzieliśmy, jak panie lepią. Że próbuję, ale jestem ciekawa, bo te dania to wiecie, ale pierogi to jest przecież polska sztandar, flaga jedzeniowa, totalnie. Ale zarąbista. Bardzo fajne. Bardzo, bardzo smaczny farsz. Troszeczkę pieprzu. To jest tak proste danie, a tak fantastyczne. I to ciasto na pierogi jest fajne, ponieważ ono jest sprężyste. Czuć, że to jest ciasto. Te brzegi są troszeczkę twardsze, ale ja wolę tak, niż żeby on mi się tak, wiecie, rozpłynął tutaj i była taka wielka mazia. Nie są rozgotowane, są ugotowane punkt. Jeśli chodzi o dodatki, to możecie sobie dobrać albo kwaśną śmietanę, albo boczuś, albo cebulkę. Wszystko jest za darmo, my wzięliśmy wszystko. Mogę jeszcze kwaśnej spróbować. No u nas w Polsce są lepsze kwaśne śmietany. Widać, że oni chyba zrobili ją sami, bo ona jest taka bardzo, bardzo delikatna.
No.
Polska kwaśna śmietana to jest polska kwaśna śmietana. Tego trochę brakuje, ale zrozumiałe jest. Tak czy siak pierogi 9 na 10.
W sumie nie powiedzieliśmy, co to za pierogi, no to są, słuchajcie, no po prostu tradycyjne, z serem, z ziemniakami i z cebulą. Super. Ja jestem ciekaw tego, bo to są skwarki. Dobre. To cebulka. Myślałem, że ona będzie taka, nie wiem, bardziej wysmażona? Nie, chyba.
Tak, karmelizowana, pyszna jest.
Karmelizowana, no dobra.
No.
No ale nie, super. 9 na 10. Moi drodzy, wjechał deser i oprócz klasyka, czyli szarlotki, która jest wszędzie, nawet tutaj, zobaczyliśmy w karcie kremówkę. Mówię, Klaudia, bierzemy kremówkę, <laughs> musimy pokazać na wideo. No wygląda dobrze. Jest mocno zbity ten krem taki. Najpierw spróbujemy sobie górę, sobie ugryziemy. Bardzo kruche, idealne, takie słodziutkie, lekko cukrem, pudrem tak posypane. A teraz najważniejsze, no nie no, czuć po prostu tutaj taką rękę, wiecie, dobrego cukiernika, bo to naprawdę, naprawdę jest pyszne. Krem jest idealny, czuć, że jest zrobiony ze śmietany. Bardzo dobra, bardzo dobra. Jezu, jakie to jest dobre.
Mi się coś wydaje, że tutaj mamy dwa rodzaje tego kremu, bo mamy taki jaśniejszy i troszeczkę bardziej żółty.
A, ja nie zauważyłem, tak, faktycznie, bo tu się zmienia światło.
No. To jest po prostu taka śmietanka, kremowa śmietanka, a to poniżej to jest waniliowy. Przyrównałabym to do budyniu i chyba to nie będzie niepoprawne, jeśli powiem, że to jest budyń. Fajnie, bo ta śmietanka jest bardzo kremowa i taka mleczna. Jeżeli ona byłaby podana tylko ta śmietanka, to byłoby aż za mdło. A przez to, że to jest taki waniliowy, słodziutki ten krem drugi, to w połączeniu to się robi takie wyważone, bardzo dobre. O Jezu. Słuchajcie, pierogi i kremówka i macie super dzień.
Słuchajcie, za całość wyszło 45 funtów. Nie jest to mało, ale muszę wam jedną rzecz pokazać, bo padłem. Mamy oczywiście w menu napoje wysokoprocentowe. Jest butelka dobrze znanego nam wszystkim trunku. No i taka 0,7.
Kosztuje, moi drodzy, 78 funtów. Funt na dzień dzisiejszy 5,37. Ja wam tylko pokażę. Także interes się kręci i bardzo dobrze. A my idziemy dalej. Moi drodzy, wyszło słoneczko, mamy piękną pogodę. Jesteśmy objedzeni po tej restauracji.
Tak.
Stwierdziliśmy, że pójdziemy na London Eye, bo jak byliśmy w Singapurze, to mówiliśmy wam, że tam były obrazki właśnie o...
Czyli, że co, że to jest najwyższa?
Nie, najwyższy był chyba w Vegas, nie pamiętam.
Vegas, dobra.
Nie pamiętam, ale tam był właśnie London Eye. Byliśmy na jednym w Singapurze, ja mówię, chodź do Klaudii, mówię, ładna pogoda jest, może sobie pojedziemy. I zobaczymy, czy jest duża kolejka, bo mamy mało czasu, będziemy dzisiaj nagrywać jeden odcinek dodatkowo.
O Boże, po co my to robimy?
Musicie oglądać. A co, nie chcę? A co? Nie, no fajnie, idziemy, idziemy.
Nie, bo to jest... O!
40 funtów.
Ała! Czyli nie, jestem przekonana, ale ja im jestem starsza, tym bardziej się cykam wszystkiego.
<laughs> Myślałem, że nie wejdę. Wjechaliśmy na samą górę. Wypas.
Wypad.
Mi się podoba. Ja się w ogóle przyzwyczaiłem do tych kół obserwacyjnych i już mi tak w ogóle nie robi już.
Tak, bardzo fajnie.
Ta wysokość.
Tak, ale ja chciałam powiedzieć, że jest bardzo duży ten Londyn i jednak dopiero z góry widać, jaki on jest ogromny.
No tak, tak. Miasto jest ogromne, tak, tak.
Że no jest, robi wrażenie. Super, cieszymy się, kolejne koło.
Obserwacyjne zaliczone.
Tak, także.
Następne w Las Vegas, słuchajcie. Dobrze, moi drodzy, super było to koło, a teraz ciśniemy do kolejnej miejscówki, także szybko wsiadamy w metro.
Słuchajcie, teraz jak wsiadacie do metra, to tylko przykładacie kartę, w naszym przypadku telefony i wchodzisz. Nie trzeba mieć Oyster Card, jak ona była? O, no.
Tak, tak, bo lepiej nie kupować, bo 7 funtów.
Tak, bo sama karta, sam plastik kosztuje 7 funtów, a tak to sobie tylko przykładacie telefon i płacicie. Moi drodzy, jesteśmy chyba w ostatniej miejscówce na dzień dzisiejszy i jest to ziemniaczany raj. Także słuchajcie, musieliśmy tutaj przyjść. Nazywa się tak, Mother Mash. Chodzi o to, że są to po prostu trzy kroki do nieba, jak to piszą na ich stronie, czyli najpierw wybieracie sobie, jaki chcecie rodzaj ziemniaków i są to po prostu tradycyjne, tłuczone ziemniaczki tutaj stąd brytyjskie, więc my weźmiemy sobie klasyczne, znaczy nie klasyczne, tylko weźmiemy sobie te z serem. Do tego potem wybieracie sobie, jaką porcję, opcję mięsną chcecie. Możecie wybrać albo kiełbasę, albo kawałek mięsa, a na samym końcu wybieracie sobie sos. My stwierdziliśmy, że tak, są jakieś dodatki.
Takie i to tu są też dodatki jakieś. A.
Ale my pójdziemy w taką klasykę, ponieważ jako że nigdy nie jedliśmy w sumie żadnego brytyjskiego tradycyjnego dania, to weźmiemy sobie właśnie te ziemniaczane, te serowe ziemniaki. Do tego weźmiemy ich tradycyjną angielską kiełbasę oraz tradycyjny sos. I to niebo, bo tak jak piszą na stronie, kosztuje chyba 11 funtów. Czekamy, zamawiamy, jemy.
Ja jeszcze tylko dopowiem, że wybraliśmy to miejsce dlatego, że podają po prostu te tradycyjne dania brytyjskie.
Angielskie.
Dlatego wylądowało na naszej liście. No i bierzemy jedno danie, słuchajcie, żeby naprawdę spróbować, bo dzisiaj trochę zjedliśmy, nie?
Tak, tak.
No. Moi drodzy, wjechało nasze danie i ja w ogóle widzę, że to jest bardzo, znaczy identyczne jak ten pierwszy lokal, który odwiedziliśmy, czyli faktycznie można sobie pokombinować z tymi kompozycjami. I to jest fajne. Ten sos mi się wydaje, on tutaj będzie grał główne skrzypce, nie? Klaudia tutaj kiwa głowę za kamery, że na bank. Słuchajcie, spróbujemy no tej tradycyjnej kiełbasy. Jest taka nabita, mięsna, więc jestem ciekaw, jak będzie smakowała. Ciekawe. Bardzo zbliżona do naszej polskiej białej kiełbasy, ale nie jest to to samo. Jest tam trochę takiego posmaczku takiej sztuczności w tej kiełbasce. Coś takiego, nie? No dobra, ale spróbujemy tych ziemniaków. Wyglądają one fajnie, słuchajcie. Są takie sprężyste, dobre, bardzo pyszne. No te ziemniaki tutaj, faktycznie ziemniaczany raj. Bardzo dobre. Ten sos jest mięsny. Widzicie w ogóle, ile jest nawalone tego sosu. Ja mogę sobie wziąć ziemniaki, słuchajcie, i zanurzyć, ale on jest takiej konsystencji, widzicie? Patrzcie. On wręcz wygląda jak taki ciągnący się jest. Bardzo gęste to jest. Ale jest mięsny. Taki w ogóle w zapachu strasznie dużo sztuczności tu jest. Ale jest dobre. Fajne jest to danie. Ziemniaki są super. Kurczę, no Klaudia musi spróbować i powiedzieć coś więcej. Dla mnie, od skali od 1 do 10, szóstka może? Bo ja bym to zjadł. Znaczy zjemy to na pewno, to danie. Ale jakbym, czy ja bym to jeszcze zamówił? Nie wiem, muszę się <laughs> zastanowić nad tym jeszcze. Ale spoko, na pewno jeśli chcesz spróbować coś takiego tradycyjnego, to warto tu przyjść.
Ten sos jest jak glazura. On jest taki, że wygotowany z mięsa, wręcz taki lepki, no, ale mi bardzo smakuje. Ja uwielbiam sosy mięsne. Zobaczę te ziemniaczki. No dziwne. Kurde, wiecie co? U nas w Poznaniu to są najlepsze ziemniaki na świecie. Nie ma co. Czasami jak trafisz na taką pyszną pyrę, to tak, w Poznaniu.
W Poznaniu?
Poznań słynie z ziemniaków. To jest po prostu ziemniaczany raj u nas w Polsce. Powiem wam, że są smaczne, ale mamy lepsze. Mamy lepsze ziemniaki moim zdaniem.
Mhm.
Są dobre. Trochę smakują faktycznie jak farsz. Jeszcze połączę sobie z tym sosem. One są fajne, bo one są zrobione na taką idealną masę. Że one są, nie ma żadnych grudek tutaj, nic z tych rzeczy. Więc to jest bardzo fajne. Jak nie lubicie ziemniaków, to możecie też zamówić sobie bataty, tylko że one na chwilę obecną nie są dostępne już, ponieważ się wyprzedały. No powiem wam, że mi to smakuje, ale też bym dała 6. Bo takie troszeczkę zalotuje właśnie takim, nie wiem, ja bym powiedziała, że to jest jakiś metaliczny smak. Nie wiem, z czego to może wynikać.
Nie, tak, że tak pozostaje jakiś taki film na języku i na podniebieniu. Nie wiem, o co chodzi, ale to jest smaczne. Tylko że właśnie też jest to, że brytyjska kuchnia jest taka, nie jest to najpiękniejsza i najbardziej wybitna kuchnia moim zdaniem na świecie i nie jest w moim top 5 nawet. Więc fajnie, że jest cokolwiek, co nie jest po prostu śniadaniem angielskim. <laughs> Także ciekawe do spróbowania. Ziemniaczki. Dobre, ale nasze lepsze.
Dobrze, moi drodzy, najedliśmy się, zapłaciliśmy 12 funtów. Także widzicie oczywiście ceny, przelicznik na ekranie. No i widzicie też podsumowanie, ile dzisiaj wydaliśmy, dlatego że my idziemy teraz nagrywać odcinek tylko o jednym miejscu, dedykowany, co to będzie? Możesz zdradzić?
Harry Potter, restauracja Harry'ego Pottera, będziemy czarować driny, więc będzie super. Musicie koniecznie subskrybować kanał, żeby nie ominąć tego odcinka, a na pewno jak klikniecie dzwoneczek, to na pewno dostaniecie pop-up, że ej, jest nowy odcinek, także
Tak. Tak, także zostawcie nam dzisiaj komentarz, napiszcie, co wy byście zjedli z tego, co my dzisiaj próbowaliśmy. No i słuchajcie, jest tu lokal na lokalu, można by było robić masę odcinków, także to jeden z wielu. Pewnie będziemy wracać do Londynu. Do zobaczenia, albo w podróży.
albo w restauracji. Cześć.
Cześć!